Gdzie właściwie trzeba złożyć wniosek o upadłość konsumencką? Większość ludzi myśli, że wystarczy wysłać go do jakiegokolwiek sądu, ale to błąd, który może kosztować Cię wiele miesięcy czekania. Zanim złożysz wniosek, musisz wiedzieć, że nie liczy się Twój adres zameldowania, tylko miejsce, w którym mieszkasz na co dzień. To ważne, bo wniosek trafia do sądu rejonowego właściwego właśnie dla Twojego miejsca zamieszkania. A jeśli w tym sądzie nie ma wydziału upadłościowego, sprawa zostanie automatycznie przekazana do innego, który taki wydział posiada. I tu kolejna pułapka. W jednych miastach decyzję dostaje się po kilku dniach, jak na przykład w Wałbrzychu, a w innych trzeba czekać nawet pół roku, jak we Wrocławiu. Dlatego nie chodzi tylko o to, gdzie, ale też jak złożyć ten wniosek, żeby nie utknąć w miejscu na długie miesiące. Wniosek zawsze składa się w dwóch egzemplarzach. Jedna trafia do sądu, a drugi trafi do syndyka, który zostanie Ci przydzielony po ogłoszeniu upadłości. Kancelaria, z którą współpracujesz, może Ci pomóc przygotować cały pakiet dokumentów i wysłać go pod odpowiedni adres bez konieczności stawiania się w sądzie. Jeśli chcesz sprawdzić, kiedy sąd ogłosi upadłość, możesz to zrobić online. Wystarczy Twój numer PESEL i dostęp do Krajowego Rejestru Zadłużonych. My dajemy klientom gotowy link i instrukcję, jak to zrobić krok po kroku. Jeśli nadal, nadal masz wątpliwości, gdzie konkretnie złożyć swój wniosek, albo chcesz mieć pewność, że nie popełniasz błędu, najlepiej zadzwoń na numer podany na profilu lub zostaw do siebie kontakt na stronie, do której link jest w opisie.